Dobrze, jesteśmy po przerwie. Kręcimy kolejną część, pomiar mocy wzmacniacza T.amp Tsa 4300. Tutaj w instrukcji obsługi różne rzeczy piszą, że ma 1000 W, 1200 i tak dalej, i tak dalej. No mnie tylko właściwie interesuje moc, jaką ten wzmacniacz jest w stanie, jakby to powiedzieć, wepchać do kolumny na takim materiale, jakim jest materiał muzyczny. No bo wiadomo, że nigdy ten wzmacniacz sinusoidy nie będzie przenosił sinusoida. Zresztą tak jak pokazałem na początku, jest tak gęstym sygnałem, że puścić sinusoidę na taki wzmacniacz to jest przepotężne obciążenie dla wzmacniacza i taki wzmacniacz, odtwarzając materiał muzyczny, nigdy w życiu nie będzie tak obciążony, jak to zrobi nam sinusoida, gdybyśmy sinusoidę puścili. No i oczywiście ja tutaj sinusoidy na ten wzmacniacz nie puszczę, ponieważ ten wzmacniacz jest skonstruowany do przenoszenia materiału audio, a nie jest skonstruowany do przenoszenia sinusoidy. No i tak jak Wam tam pokazałem, gdybym puścił sinusoidę i załóżmy wysterował go do klipu, to on będzie osiągał moc około niecałych 2000 W w RMS-ie. No ale gdy puszczę materiał muzyczny, no to ta moc będzie około tam 300-400 watów. Zaraz Wam to wszystko spróbuję pokazać. Dobra, włączamy. Tak, ja teraz włączę sygnał nie 10-12 dB, tak jak to ma przeciętny materiał muzyczny, tylko włączę taki sygnał, który ma współczynnik wypełnienia Kerr Factor 8 dB, czyli tyle, ile znalazłem sobie w moich zbiorach audio dla najgęstszego materiału muzycznego, jaki się mi udało znaleźć. No i tu na wykresie zobaczycie wszystko, zobaczycie napięcie maksymalne i napięcie RMS i z tego policzymy moc. Obciążenie mam zapięte 8 ohmów, taki wielki rezystor, potem Wam go pokażę. No i jedziemy sobie do góry. A, co bym tu jeszcze powiedział? Co bym tu jeszcze mógł powiedzieć? No, tu jest wskaźnik wysterowania wzmacniacza, u góry jest dioda fault, przedostatnia dioda to jest dioda clip, pomarańczowa. Ostatnia dioda wskaźnika wysterowania w oryginale była to dioda zielona. Ja ją wymieniłem na żółtą, ponieważ drogi użytkowniku, jak masz taki wzmacniacz to i będziesz go użytkował, to no po prostu to nie wiesz, że już dojechałeś do końca wskaźnika wysterowania, jesteś przed pierwszą diodą, przed klipem, a jak masz ją żółtą, to to będziesz widział. No i dobra, jedziemy z mocą do góry.
Troszkę nam goni ta sinusoida, ponieważ... A, strzałkę jeszcze przestawię. Oj, nie tak, nie tak, nie tak. O, dobra, teraz to stoi w miejscu. Dobra. I teraz możecie zobaczyć, jeszcze dam troszkę głośniej. Tu nawet słychać, jak nam piszczą te rezystory, ponieważ to jest taka... No nie jest to sinusoida, tylko przebieg. Sam go zrobiłem o crash factor 8 dB. No i tutaj to ładnie widać. O, może jak zmniejszę jeszcze. Oj. O, teraz ładnie widzicie, jaki ten współczynnik ma, jaki ten współczynnik ma wypełnienie, że widzicie, jest impuls i potem długa, długa, długa przerwa. I znowu ładny impuls, taki pseudosinusoidalny i długa, długa przerwa. I ten przebieg ma wypełnienie 8 dB, czyli tyle, co najcięższy materiał audio, jaki znalazłem. Dobrze, ja się przestawię i pokażę Wam, jak wygląda dojechanie wzmacniaczem do klipu i dlaczego nie należy diody klipu nigdy oświecać na wzmacniaczu. Oświecić i zjechać na dół. Dobrze, tak to przestawię, żebyście dokładnie przebieg widzieli. Dobrze, pięknie go widzicie. Zjadę troszkę na dół, skupimy się nad górną połówką, żebyście ładnie widzieli. No i jedziemy do góry. No i teraz, no patrzcie, to wszystko działa. Z boku słychać, jak rezystory piszczą, ponieważ na nich się bardzo duża moc wydziela i zaraz wam, o, skończyła się ta MP3. Zaraz wam pokażę ile. Jak wygląda moc takiego wzmacniacza The T.amp 4-1300. No, jedziemy do góry, jedziemy. I teraz zwróćcie uwagę, w momencie, gdy się zaświeci dioda clip, tu z prawej strony, tu, to ta sinusoida już nie będzie rosła, tylko ona będzie się wypłaszczać. Patrzcie. Teraz się zaświeciła żółta dioda, czyli ostatnia dioda wskaźnika wysterowania. To jeszcze tutaj nam potrafi rosnąć. O, ja będę tak manewrował. Góra, dół, góra, dół. I teraz patrzcie. O! W momencie zaświecania klipu z prawej strony ten przebieg, ta pseudosinusoida robi się u góry płaska. Ja spróbuję ten pomiar tu zatrzymać. O, na tym miejscu. Save. Dobra. I zjadę na dół, bo ten wzmacniacz mi tu hałasuje bardzo mocno. Spróbuję wyświetlić ten pomiar.
No, już nie pamiętam, jak to się wyświetlało. O tak, dobrze, dobrze, mamy to, mamy to. I jak się to moc wzmacniacza mierzy? No dojeżdża się po prostu do klipu, aż ta sinusoida tu się wypłaszczy i lekko się zjeżdża na dół. No i teraz mam w 100% przenoszony sygnał audio, a oscyloskop przy okazji mi wyświetla, jakie jest napięcie tutaj w szczycie. Czyli tam jak żeśmy mieli te 1000 W, co pokazywałem na tym fikcyjnym wzmacniaczu, to zobaczmy ile wat w szczycie przenosi Tsa 4-1300. Tu odczytujemy wartości napięć, jakie są w szczytach tych sinusoidy, czyli maksymalnie 162 V, minimalnie 168. A tutaj mamy napięcie RMS, czyli średnie, tylko 64 V. I gdybyśmy puścili materiał muzyczny, to dokładnie byśmy te same wartości mieli. No ja to zaraz Wam policzę. 162 i 168. No to weźmiemy średnią 165. No to liczymy. 165 razy 165 podzielić, bo mamy takie obciążenie, przez 8 równa się. No i teraz się nie przestraszcie. W szczycie nasz fikcyjny osiągał 1000 W. W szczytach, czyli wtedy, gdy, jakby to powiedzieć, leci impuls basowy i ten głośnik basowy się wychyla i membrana mu goni jak nie powiem co. W szczytach ten wzmacniacz osiąga 3400 W. No nie przesłyszeliście się, dokładnie 3400 W w szczytach. No tak jak tu piszę 168 V. Na ułamek sekundy, gdy muzyka leci, ten wzmacniacz przykłada do głośnika napięcie 168 V. To nie ściema, tylko to prawda. Dobrze, liczymy sobie moc RMS, więc wyobraźcie sobie, gdy leci muzyka w szczytach basu, wzmacniacz dopycha do głośnika 3400 W, ale ile będzie podczas materiału muzycznego lecieć w rzeczywistości ogólnej mocy RMS do głośnika? Mamy tutaj namierzone 64,3 V. Liczymy. Policzę dla 64. 64 razy 64 podzielić przez 8 równa się. Proszę Państwa, 512 watów. 512. I tak to wygląda z mocą wzmacniacza, że moc RMS dla muzyki jest 512 watów, ale w szczycie on osiąga 3400. No i teraz ja pytam, czy jest sens w ogóle dla pomiarów puszczać sinusoidy na taki wzmacniacz. Jest to totalnie bez sensu, bo co się wtedy będzie działo?
Wzmacniacz będzie próbował osiągnąć moc RMS, uwaga, 1700 W. Będzie to potężne obciążenie dla niego. I dzisiaj wzmacniacze się tak projektuje, że właściwie mało kto projektuje wzmacniacz, żeby on sinusoidę wytrzymywał, no bo to jest bez sensu i po co to w ogóle jest, jak on nigdy wzmacniacz nie zobaczy tak gęstego przebiegu przy odtwarzaniu materiału muzycznego, jakim jest sinusoida. No i tak to po prostu z mocą wygląda, że w szczycie 3400, RMS 500, <laughs> gdybyśmy puścili sinusoidę, to on by też w szczytach tej sinusoidy, ona by wyglądała troszkę inaczej, bo to by było tak tu bardziej wygięte, że tak powiem, że w szczytach by też było 3400, ale RMS, bo byłoby to bardziej wypełnione, bo to jest bardziej gęsty, gęsty materiał. RMS by on chciał dojechać do 1700. <clears throat> No myślę, że to jest bardzo fajnie, myślę, że to wyjaśniłem, że wiecie, o co chodzi. Zrobię jeszcze raz ten pomiar, bo ja tu go tak nie do końca fajnie zrobiłem. Spróbuję z tego wyjść. O, jest. Za bardzo cofłem gałkę. Jeszcze raz pojedziemy, bo ta moc w rzeczywistości w tym wzmacniaczu jest wyższa. Ja za bardzo gałkę cofłem. Obserwujemy tą sinusoidę. Ja ją zjadę troszkę na dół, żebyście zobaczyli. O, pyk, pyk, pyk. Ja wam będę odczytywał napięcia. Teraz mamy 80 V w szczycie. O, przeliczę wam jeszcze teraz, to będzie bardzo ważne, jeżeli będziesz taki wzmacniacz użytkował, użytkowniku. Dla pierwszej diody, dla ostatniej diody wskaźnika wysterowania, akurat tej żółtej, bo ja ją wymieniłem, tak jak mówiłem, z zielonej na żółtą. Jaka jest moc, gdy ci się oświeca ostatnia dioda wskaźnika wysterowania? Gdy ona ci zacznie błyskać, to ja tutaj widzę około 90 V. Dobrze, zjeżdżamy na dół, szybko to liczymy dla 90 V. 90 razy 90 podzielić przez 8 równa się. To jest 1000 W. Czyli gdy ci się zaświeci ostatnia dioda, ta żółta wskaźnika wysterowania, wiedz, że wzmacniacz w kolumnę w szczytach ładuje 1000 W. Jeszcze raz to sprawdzimy. O, miga, miga, miga. Dokładnie jest 97, 95 V mniej więcej. Dobrze, lecimy jeszcze raz do klipu. Patrzcie tam na tą sinusoidę. Jeszcze mogę, jeszcze mam 130 V. Jeszcze mogę, jeszcze, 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 jeszcze. O, klip błyska. 165 i 168, tak. 166 i 164. Dobrze, jedziemy na dół, bo tu hałasuje. Jeszcze raz 165 razy 165 podzielić przez 8 równa się 3400 W, tak.
No i teraz <laughs> od razu na szybko powiem, bo wiecie, że ten wzmacniacz jest uznawany za... Znaczy inaczej, on jest wycofywany z rynku, bo on potrafi wybuchnąć, <laughs> krótko mówiąc. Ale czemu potrafi wybuchnąć? Producent sobie napisał, że on może być obciążony obciążeniem 4 ohmy. 4 ohmy. No i teraz jak już cały wykład zrozumieliście, no to wiecie, jaka to jest moc. Gdy przy 8 ohmach on w szczycie osiąga 3400 W, to dla 4 ohmów ten wzmacniacz będzie próbował w szczytach osiągnąć około 7000 W na kanał. I to jest właśnie powód, że ten wzmacniacz no, po prostu nie wytrzymuje aż takiego dużego, dużego obciążenia. No i to jest powód, dla którego został z rynku wycofany. Gdyby producent nie napisał, że można go obciążyć 4 ohmami, to nigdy żaden wzmacniacz by się nie spalił, bo na 8 ohmach nie ma szans, żeby on wybuchnął. Dobrze, polecimy z następnymi punktami. Czyli jak użytkowniku grasz na tym wzmacniaczu, na każdym wzmacniaczu i zaświeci ci się dioda clip, to wiedz, że wtedy ta sinusoida, ja ją tu jeszcze raz wyświetlę, cyk, dobrze, to wiedz, że wtedy, gdy zaczyna oświecać się dioda clip na każdym wzmacniaczu, to tutaj szczyt ten sinusoidy, no i przebiegu muzycznego jak jest, on zaczyna się wypłaszczać. I ty, drogi użytkowniku, grając w ten sposób, że klip ci błyska, to wiedz, że już zaczynają się zniekształcenia i ty, dając głośniej, nie uzyskujesz już nic więcej oprócz hałasu. Po prostu tylko coraz bardziej jest zniekształcany dźwięk i to diametralnie i do kwadratu. I po prostu zwiększając dalej głośność, gdy nam zaczyna klip błyskać, nie uzyskujesz żadnej poprawy, no nie jest głośniej, tylko zwiększa się hałas. I to jest po prostu, ja bym powiedział, bardzo ważna, święta zasada, bym powiedział, no przepraszam za porównanie. Gdy dioda klip ci błyśnie, to masz zjechać na dół. I co to oznacza, I co to oznacza? To oznacza, że już więcej nic nie wyciągniesz z zestawu grającego. Jeżeli chcesz wyciągnąć więcej, to musisz po prostu kupić inny, mocniejszy wzmacniacz. Koniec, kropka. Jeżeli chcesz dobrą jakość dźwięku uzyskiwać, to po prostu, no to jest złota zasada, której się należy trzymać. No i tak to wygląda. Że błyśnie klip, a wiesz, że masz kolumny duże i można by jeszcze więcej z nich wyciągnąć, no to wiesz, że już jest <laughs> koniec twojego wzmacniacza. Musisz wymienić na mocniejszy, no albo po prostu grać tak, żeby ten klip się nie oświecał. Dobrze, i za chwilę następną część filmu nakręcimy. Na razie zrobimy chwilkę przerwy. Teraz będę opowiadał o tym wzmacniaczu T.amp Tsa 4300.